Hejka kochani, tu Ada i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda moja wymarzona toaletka. Co prawda wygląda ona jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent toaletek na YouTubie i Instagramie, ale wychodzę z założenia, że ważne, że mi się podoba, że jest funkcjonalna i że ma praktycznie wszystko to, co chciałabym w niej jakby zawrzeć. No i dzisiaj pierwszy raz też pokażę Wam swoją kolekcję kosmetyków, bo do tej pory jeszcze nigdy tego u mnie nie widzieliście. I na pewno znajdą się osoby, które powiedzą: Ada, to jeszcze nie jest kolekcja, to jest jeszcze nic. A także osoby, które powiedzą: Ada, po co ci tyle tych kosmetyków, po co ty tyle tego kupujesz i tyle pieniędzy na to tracisz? Więc jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany odpowiedzią na to pytanie, e, czemu wydaję na to tyle pieniędzy i po co mi tyle tego, to odpowiedź znajdziecie w jednym z ostatnich filmów i jest to vlog. On ma chyba nazwę Długa Sobota lub coś takiego, więc tam Was też zapraszam. Dzisiaj sobie też troszeczkę posprzątamy, bo nie ukrywam, że jest to taki bardziej motyw przewodni tego filmu. Postanowiłam, że muszę paru rzeczy się pozbyć i stwierdziłam, że to będzie ok pomysł na film, żeby zrobić to razem z Wami, bo samej zawsze mi jest ciężko i mam nadzieję, że tym razem będzie mi łatwiej podejmować te wybory. Także ja już nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca. No i pokazuję Wam już, jak to wszystko u mnie wygląda. Tak jak Wam powiedziałam, moja toaletka wygląda tak jak większość toaletek, ale mimo wszystko i tak jest dla mnie wyjątkowa, bo zawsze chciałam mieć jakąś toaletkę, ale a to nie miałam za bardzo na to jakby miejsca, a to nie za bardzo fundusze mi na to pozwalały, a teraz mieszkając sama, mając na to miejsce, mogłam w końcu zrealizować swój plan na toaletkę, z czego jestem bardzo zadowolona. I tak jak widzicie, ona składa się tutaj z tych dwóch mniejszych Aleksów i blatu oraz lusterka kwadratowego zwykłego z Ikei i to wszyst-, wszystkie te właśnie e, rzeczy, z których ona jest zbudowana, praktycznie znajdziecie w Ikei. Także teraz już myślę, że przejdziemy do tego, co stoi na blacie. Z prawej strony zrobiłam sobie taki kącik z perfumami, one stoją na takiej podkładce, na takiej szkatułce, ja ją kupiłam już dawno temu w Actionie i stąd na razie niczego się nie pozbywam, muszę tylko dokończyć te niektóre perfumy, tak jak te z Mexa, albo te Queen of the Game, które Wam pokazywałam w ostatnim denku też. W lewym rogu stoi organizer z pomadkami, więc tutaj są pomadki ochronne, nawilżające, e, tutaj tak samo. Kolejna szufladka, tutaj mam dwie pomadki z Avon, pomadka z Maybelline i pomadka z Sleeka. W kolejnej szufladzie mam tu dwie pomadki z Lovely i pędzelek do ust z Flormaru. I kolejna większa szufladka, e, tutaj mam pomadkę z Essence, dwie z N Y Xa, z Revolution, e, kolejną z Essence, Lip Tint z Essence, e, Kylips od Lovely i trzy pomadki z Golden Rose. I tak się zastanawiam, bo właściwie nie używam naprawdę zbyt często pomadek i zastanawiam się, czy coś na razie stąd wyleci. Chyba na razie sobie wszystko zostawię, chociaż zastanawiam się nad tą pomadką. Ale wiecie, tak sobie myślę, pomadki mogą mi się przydać też do zdjęć, więc może na razie jeszcze je zostawię.
No i ostatnia szufladka, trzy pomadki z Maybelline, błyszczyk do ust z Wibo i dwie moje ulubione konturówki z Pierre René. E, są naprawdę bardzo dobre, więc ludzie w internecie nie kłamią. E, konturówka z Revolution, która była dołączona do tej pomadki, którą tam widzieliście. E, kredka z Petsfy, kolejna kredka z Petsfy, e, Super Stay Crayon Ink z Maybelline, też ją bardzo, bardzo lubię. Tutaj mam jeszcze jakąś Nude Lips od Wibo, kolejną od Wibo bardziej w takim e, brązowym kolorze, ale ich myślę, że się pozbyję, bo ja ich teraz nie używam. E, tutaj jakaś konturówka z Essence, swojego czasu ją lubiłam bardzo nosić, ale też już jej nie noszę. E, tutaj jakaś ym, konturówka, która ma milion lat, więc ona będzie lepiej do wyrzucenia. E, tutaj przezroczysta konturówka z Avon, żeby sobie móc e, lepszy kształt ust zrobić, żeby pomadka nie spływała. Też ją użyłam z dwa razy. Em, jeszcze konturówka z R L D Young, lip liner w kolorze zero osiem, też jej nie będę już używać. E, kolejna konturówka to jest konturówka z Miss Sporty, jest to w odcieniu zero jedenaście Coffee, ale też tak jak mówię, konturówek za bardzo nie używam, używam teraz naprawdę y, tych z Pierre René. I y, Kylips też y, to jest od tego lip kitu i ona na razie zostaje. Na górze mam patyczki razem z wacikami i mgiełką z Essence, którą stąd właściwie muszę zdjąć, ale położyłam ją tu dlatego, bo dobrze wyglądała. Jest tu także tonik, który właśnie jest skończony, dlatego weźmiemy go już do denka. Z tyłu mam lusterko z takimi małymi ledami, tam sobie kładę, bo nie zajmuje mi wtedy dużo miejsca. I tutaj bardziej z lewej stoi mój kuferek z biżuterią oraz zestaw takich rzeczy do kąpieli, czyli coś, co bardzo uwielbiam, które dostałam na święta. Mam tutaj też przymocowaną tą lampkę z Ikei, bo na razie nie kupowałam lamp do makijażu, więc wspomagam się nią i nie przeszkadza mi ona. Powiem Wam, że daje dosyć spoko światło, jeśli wybierzecie dobrą żarówkę, więc jeżeli nie macie oświetlenia do toaletki, a chcecie mniejszym kosztem sprawić sobie lepsze światło, to ja Wam tą lampkę bardzo mogę polecić. Przejdźmy sobie teraz do szuflad i z lewej strony w mojej toaletce w pierwszej przegródce znajdują się pędzle. Tak jak wiecie też z tego poprzedniego vloga, em, strasznie mnie to denerwowało, że pędzle mi się kurzyły stojąc na wierzchu i znalazłam miejsce w tej szufladzie, prze-, poprzekładałam różne rzeczy inne do pozostałych szuflad i właśnie tutaj zrobiłam miejsce na pędzle. Ja je położyłam w taką zwykłą, y, zwykłe opakowanie z tego świecącego, y, kaktusa, którego też mogliście zobaczyć w poprzednim vlogu. Z tego opakowania wycięłam sobie z dwóch stron tą część, żeby łatwiej mi się tą folikę, y, zakładało i zdejmowało, żeby ona też dodatkowo w tej szufladzie chroniła te pędzle przed kurzem. No i tak jak widzicie, oprócz tego mam tutaj te osłonki na pędzle, które zakładam po myciu, jak również na te pędzle, które tutaj mogłyby się odkształcić, na te, które mają bardziej miękkie, naturalne włosie.
Oraz mam tu także taki ym, woreczek z kuleczkami, żeby żadna wilgoć mi tutaj do nich nie dochodziła i żeby wszystko było w porządku. Jeśli chodzi o drugą szufladę, tutaj już zaczyna się ym, demakijaż i tonizacja twarzy. Mam tutaj oczywiście też suche i mokre chusteczki, bo są bardzo potrzebne, kiedy robię makijaż, lubię je mieć wtedy pod ręką. No i jeśli chodzi o demakijaż, to mam tutaj ten płyn z Garniera, teraz testuję akurat ten zielony, mleczko z Isany i tutaj taki olejek z Alverde, są to naturalne kosmetyki. I tak właściwie to powiem Wam szczerze, że ja go używam wtedy, kiedy sobie o nim przypomnę i zwłaszcza wtedy, kiedy mam y, dosyć ciężki makijaż, eyelinery czy coś takiego, to wtedy go lubię używać, ale niestety mleczko to nie jest mój ulubiony sposób y, demakijażu, dlatego myślę, że tego mleczka się na razie pozbędę. Dalej mam tutaj tonizację, czyli dwa toniki z Evre i z Ziaji, na pewno je już dobrze znacie. E, I mam tu jeszcze coś, co powinno być tonikiem z, z aloesem i z ogórkiem z Isany, a on jest trochę jak bardziej właśnie płyn micelarny i myślę, że to też komuś oddam. Trzecia szuflada to już szuflada bardziej z pielęgnacją i myślę, że sobie zaczniemy tam od tego, co jest z tyłu, produkty na noc do twarzy i w sumie to taką trochę mieszankę. Mam tutaj krem na noc z Garniera z tej serii Hydra Bomb, bardzo go lubię, szczególnie na lato. Mam y, krem z filtrem, krem z Vianka, który muszę wziąć do denka, bo właściwie jest już pusty. Tutaj mam ten aloes, ponieważ jak sobie go wyciskam jednorazowo, to jest go za dużo. No i zwykły krem Nivea. E, tutaj jest mój jeden peeling do ust, który nie zmieścił mi się w tamtych szufladkach, które są w organizerze. No i tutaj mam jakieś próbki. No i tu jest żel na, na jakieś niedoskonałości, na pryszcze, który kupiłam w E D C. Dalej mam tu Acnatac, który dostałam od dermatologa i krem na oczy, kiedy Acnatac prawdopodobnie mi je podrażnił. E, tutaj tak luzem leżą przyrządy do brwi, takie jakby brzytwy do brwi, nożyki. E, jeśli chodzi o tą szufladkę, tutaj mam kremy na dzień i pierwszym kremem, którego na pewno się pozbędę, jest ten z Neutrogeny, ponieważ strasznie nie odpowiada mi jego zapach. On działa detoksykująco. Niestety ja tego dobrze nie sprawdziłam, bo nałożyłam go na twarz chyba z jeden raz lub może dwa, więc to jest rzecz, której na pewno się chcę pozbyć dzisiaj. Następnie jest tu krem na dzień z tej serii Hydra Bomb z Garniera, tak samo jak tamten na noc. Ten lubię również i szczególnie tak samo w lato go używać. Mam tu jeszcze ten y, krem y, z Lidla, Cien Food for Skin, mam nadzieję, że dobrze to powiedziałam. E, kolejny krem y, od dermatologa, więc on tutaj zostaje. Następnie mam tu krem z La Roche-Posay i ja go używałam kilka razy, ale on już tutaj długo stoi, już praktycznie go chyba nawet nie ma, więc ja go odkładam do denka. Dalej mam tu jeszcze krem z Neutrogeny Visibly Clear i jego też już widzieliście w którymś z moich denek. Jeśli chodzi o tą szufladkę, no to tutaj mam bardziej sera, serum do twarzy i serum z Isany, który już mi się kończy, muszę je właśnie skończyć. Serum z Bielendy, które bardzo lubię, opowiem Wam o nim więcej w denku.
E, serum z Isany, e, to jest takie hialuronowe, ale jeszcze nie używam go, dlatego, bo nie mam dobrego filtra na twarz i nie chcę dostać przebarwień. I kolejne serum z Isany, Isana Young. Używałam go kilka razy, ale przestałam. W sumie tak nie wiem za bardzo dlaczego. E, nie będę go już używać, po prostu wyrzucę, bo właściwie jest go już tutaj mało. No i jest tu jeszcze serum z Mia. Um, używałam go chyba tylko raz. Jedyne, co mogę o nim powiedzieć, to to, że ma tłustą konsystencję i bardzo świetny zapach cytrusowy. E, kolejną rzeczą są tutaj u mnie kremy, do, e, kremy pod oczy i pierwszym z nich jest taki pusty z Isany, właśnie znowu kolejne puste opakowanie, więc też odkładam je do denka. Em, krem pod oczy z Tołpy, którego używam teraz, i krem z A A, którego będę używać później, jak skończę jego. Mam tu jeszcze krem z Alterry i on ma wspomagać nam, y, porost naszych rzęs. Z tego co wiem, to on nie za bardzo mi podpasował i swędziało mnie po nim oczy, więc oddam go dalej i może komuś się przyda. Ja go używam chyba dwa trzy razy, ale właśnie zauważyłam, że niezbyt dobrze moja skóra na niego reaguje i przestałam go używać i tak leży. On jest wegański, może komuś się przyda. I kolejny kremik, który tutaj jest, to z Balea, czyli marki, którą ja bardzo lubię, marki z D M U. I, e, ten krem też jest bardzo fajny, jest dosyć gęsty, ale makijaż się na nim trzyma. No i on ma tutaj pięć procent mocznika, tak, urea, który jest substancją bardzo dobrze nawilżającą. Kolejna moja szuflada to tak zwana szuflada maseczkowa, więc tak podzieliłam sobie tutaj na takie, e, maski w saszetkach, w płachtach, takie gdzie jest tutaj maska na usta, płatki pod oczy. Tutaj są takie bardziej w większych opakowaniach po prostu maseczki, tutaj są w słoiczkach, tutaj jeszcze mam taki talerzyk, na którym sobie wyjmuję maseczki i taki gadżet do nakładania maseczek, czyli silikonowy pędzelek z AliExpress. Tutaj muszę powiedzieć, że nie używam tej maski, by nic mi złego nie zrobiła, z tego co pamiętam, ale jakoś tak nie mogę się do niej przekonać. Jest to, y, maska błotna do twarzy. Ja chyba tylko naprawdę z dwa razy jej używałam i z tego co widzę, właściwie już jej się termin ważności skończył, więc pójdzie do kosza. Niestety nie lubię wyrzucać kosmetyków, dlatego jak coś mi nie pasuje, to zazwyczaj oddaję to siostrze albo komuś, ale w tym przypadku widzę, że trochę przegapiłam i niestety muszę to wyrzucić, z czym bardzo jest mi źle, bo nienawidzę wyrzucać kosmetyków. W ogóle nienawidzę wyrzucać czegoś, w co zainwestowałam w pieniądze i trochę boli mnie serce, ale też, no wiadomo, nie będzie nikt używał przeterminowanego już kosmetyku. Zresztą maseczek właściwie jest tak, u mnie w ogóle tak jest z maseczkami, że ja robię sobie maseczkę, jak sobie o niej przypomnę. Stąd też cały tutaj arsenał tego jest. No i słuchajcie, ostatnia szuflada u mnie po lewej stronie Alexa Czyli jest to tak zwany y, magazynek. I jest tutaj totalny miszmasz, naprawdę. Jest tu moja szczoteczka, którą zamówiłam z AliExpress, ale jej nie używam. E, są to peelingi, które na przykład sobie robię raz na jakiś czas i, e, i trzymam je tu, bo nie mam zbyt dużo miejsca na nie w łazience. E, tak jak widzicie, zapasy szamponu, zapasy jakichś żeli pod prysznic, e, balsamów, rzeczy do mycia twarzy, e, wacików. Tutaj też mam rzeczy do e, depilacji, jakieś maszynki, jakieś plastry, depilator, kremy do rąk, kremy do stóp. Także tak to się wszystko prezentuje. Ja już tą szufladę wcześniej przejrzałam i też parę rzeczy z niej już wcześniej wyjęłam, także teraz nie będziemy już tutaj grzebać, ale po prostu jest to taka szuflada magazynek. No i teraz przechodzimy sobie już do prawej części mojego Alexa, czyli do kolorów.
No i teraz
Widzicie, on już mi się tutaj kończy, jeszcze mi go z tyle zostało. Kolejną jakby przegródką u mnie są bazy, e, taki spray z e, Essence, on ma utrwalać makijaż, ale ja go w ten sposób nie stosuję. To mam tutaj Be Perfect Carnival Palette.